Trudne sprawy, odcinek pierwszy. W dzisiejszym odcinku Marek Kopytko kupuje gry od znajomego. Podczas jazdy samochodem przydarzyła mu się przykra sytuacja. Co było dalej i jak skończyła się ta historia? Wszystkiego dowiecie się w tym odcinku. Zapraszam do oglądania.
Witam, jestem Marek. Przyjechałem kupić gry komputerowe do mojego znajomego. Później pewnie pokręcę się jeszcze po ośce.
Kto do mnie przyszedł?
Dobra, mam już swoje gry. Teraz idę jeszcze pojeździć. Ech, puszczę teraz moją ulubioną nutkę. Kurde, kto to do mnie dzwoni? Halo? Ty, nie, nie mam czasu, potem przyjadę do ciebie. No, no, no. No dobra, dobra, no trzymaj się.
A, jadę sobie pojeździć rowerem. Od koleżki jadę.
Kurde, co się stało? Chyba przejechałem chyba człowieka. Co się stało? Nie no, muszę wyjść zobaczyć, co mu się stało. Ej, co ci się stało? Wszystko okej? Nic ci nie jest? Młodzieńcze.
Kurde, kurde, ale mnie noga boli. Za- Zaraz dzwonię po policję chyba.
Jak po policję?
Zadzwonię po policję.
Nie, nie dzwoń na policję, to, to, to ty mi wyjechałeś.
Noga mnie boli. Nie, to ty.
To twoja wina.
W życiu to na pewno nie jest moja. Matko Boska. Myślałem, że już jestem w niebie. Myślałem, że umarłem.
Kurde, gdzieś ja chcę dzwonić na policję. A przecież ja nie mam blach na, na B M C, nie jest zarejestrowana. Co ja mam zrobić? Nie no, ch- chyba uciekam.
Ty kurwa!
Ty kurwa nie widziałeś?
Co kurwa?
Maniek, Maniek, jebnęli się.
No tam kurwa, jebać no. Ryby łowimy, a jakieś wypadki mi w głowie.
A, masz rację, jak coś, to my kurwa nic nie widzieli, my tu tylko ryby łapiemy i pijemy.
My dopiero tu przyszli. No.
A ja, my, my nic nie widzieli jak coś.
Ty się lepiej karpiami zajmij, a nie jakieś głupoty w głowie, jakieś wypadki.
E, Kurwa, nic nie bierze, nic nie bierze, ważne, że flaszka dobrze idzie.
Ty, to trzeba chyba przerzucić w inny kąt, bo tutaj dzisiaj to to licho.
Jo, masz rację.
A mój rower, stary pryku.
Ten twój rower to nic nie warty jest, ty.
Musisz mi oddać pieniądze. Ale, ale, ale i tak zadzwonię po policję, bo mnie boli nóżka.
Nie ma takiej opcji. Nie, nie dzwoń na policję, nie.
A, a właśnie zadzwonię.
Nie, nie, nie możesz.
Zadzwonię.
Nie, nie dzwoń na policję, proszę.
Zadzwonię.
Tylko nie policja, naprawdę.
Zadzwonię. Ale oddaj, oddaj pieniążki moje.
Proszę cię. Ten twój rower to warty pięćdziesiąt złotych jest.
Oddaj moje pieniążki.
Y, Ja już muszę jechać. Cześć.
Dzwonię po policję. Jestem w kropce. Dlaczego on ucieka? Przecież zniszczył mi rower. Musi oddać mi pieniążki. Nie, ja naprawdę zadzwonię na policję.
Nie no, cholera. Jak on zadzwoni na policję naprawdę? Co ja mam teraz robić? Ja muszę, muszę gdzieś się ukryć, bo tak to nie może być. E, gdzie ja mogę pojechać? Chyba jadę do lasu. Cholera, miało być tak fajnie. Już sobie kupiłem gierki, odpaliłem moją ulubioną muzykę. Miałem się sobie pojeździć, pokręcić się. Co teraz ze mną będzie? Nie no, naprawdę się zestresowałem.
Dzień dobry, moje imię Kajtek. Dodzwoniłem się do pana policjanta.
Tak, zgadza się, co trzeba.
E, chciałem zgłosić.
Co?
E, jestem przejechany samochodem. Przejechał mnie duży chłop. Ja jestem mały.
Gdzie podjechać?
Tak, na zakręcie.
W jakim zakręcie?
Dobrze, czekam.
A, dobra, niedługo będziemy.
Jestem przejechany, ale się nie boję, bo zadzwoniłem po dzielnego pana policjanta.
Przepraszam, czy ja dobrze dotarłem?
E, tak, oczywiście. E, zostałem przejechany.
Dobrze. Y, To za chwilę się tym zajmiemy.
O, właśnie jechałem sobie tym rowerem. E, ja, ja sobie jechałem i, i zostałem przejechany.
Mhm. Dobrze. No właśnie widzę, że ten rower to taki yy, naleśnik z niego.
Tak, i właśnie e, boli mnie noga i, i właśnie pieniążków mi nie oddał łobuz.
O, proszę bardzo. Yy, dobrze. A pan pokaże miejsce, w którym to się stało dokładnie.
Dobrze, już. O, ja sobie właśnie tutaj jechałem. O tutaj.
Yy, którą drogą? Tą tutaj, na której stoimy?
O tą tutaj sobie jechałem. A on jechał tutaj jak pirat.
Tak.
Jak pirat od tamtej o, od tamtej o.
Od której strony jechał? To od strony zakrętu? Od tej strony.
I mnie potrącił, mnie przejechał.
W którym miejscu pana potrącił?
I on w tym o tu
W tym miejscu, czyli kierowca skrę- skręcał w tą drogę, tak?
we mnie wjechał. On, on pędził strasznie i nie miał tablic rejestracyjnych, więc nie mogłem spisać.
No dobrze. Nie miał tablic, okej. Y, Jeszcze mam do pana y, kilka pytań, proszę pana. Y, Czyli ten kierowca zjechał tutaj na tą drogę i w pana uderzył, gdy pan tutaj stał, tak?
Tak, można tak powiedzieć.
Dobrze, okej. Mm, Rysopis samochodu jakiś poproszę od pana, jaki samochód, kolor. Y, Dobrze, proszę pana, muszę pana zabrać na komisariat, na komendę policji w celu ustalenia e, sprawcy e, zdarzenia. Nie możemy tutaj tak stać i rozmawiać, także, także idziemy na komisariat.
No dobrze, trochę się bałem, że pan policjant chce mnie aresztować, ale już trudno, odważyłem się, pojadę na komisariat.
Sprawa jest naprawdę poważna. Ktoś potrącił młodzieńca. Nie możemy tego tak zostawić. Zabieram go na komendę, żeby dowiedzieć się ważnych informacji. Tutaj zapraszam. Yy, Chcesz, to możesz sobie usiąść.
Nie, ja sobie postoję.
No dobrze, nie ma problemu.
Trochę się stresowałem, że będę musiał być na komendzie policji, ale zjadłem zozole i już jest dobrze.
Yy, Mam do ciebie kilka bardzo ważnych pytań. Yy, Jaki, jakiej marki był ten samochód?
Dobrze. To było B M W.
Yy, Dobrze, a znasz może model?
Modelu nie znam.
Yy, mam jeszcze pytanie o kolor.
Y, kolor był jak y, czerwona strzała.
Yy, dobrze, był to S U V, sedan, może coupé?
B M W.
Dobrze. Yy, szukaliśmy właśnie ostatnio czerwonego B M W. Yy, także, także sprawa jest naprawdę poważna.
Dokładnie.
Ostatnio mieliśmy bardzo dużo wezwań co do czerwonego B M W. Strasznie szarżuje tutaj po polnych drogach. Niestety, no. Zabieram się stąd, muszę znaleźć tą osobę. Już dłużej nie będę tego młodzieńca, młodzieńca tutaj maltretować. Niech też wraca sobie do domu, a ja jadę szukać złoczyńcy.
Rower się trochę popsuł, ale pan policjant powiedział, że już nie będę potrzebny, więc postanowiłem jechać do domu.
Byłem popytać okolicznych mieszkańców, czy nie widzieli jakiegoś czerwonego B M W i dowiedziałem się, że jechało w stronę pól, także właśnie teraz tam się wybiorę. Szukałem go już dwie godziny. No niestety nie znalazłem. Nie wiem, gdzie on się znajduje. Za piętnaście minut kończy mi się służba, muszę wracać na bazę. Mam nadzieję, że moi koledzy po fachu odnajdą go jak najszybciej.
Stoję tutaj już nie wiem, trzy godziny się chowam. O, chyba ten gówniarz się zadzwoni na policję na całe szczęście. Wracam do domu. <laughs> Tutaj na pewno mnie nie znajdą. Nie ma szans, żeby zobaczyli tą bębkę z ulicy. Ha, w sumie to pewnie nawet nie wiedzą, gdzie mieszkam.
Witam, z tej strony sierżant Wojciech. Właśnie zacząłem swoją służbę i słyszałem, że jest y, niezła robota do zrobienia. A, niedawno rozpocząłem służbę, ale tak w sumie to zgłodniałem, a pracę trzeba szanować. Jadę do swojej babki na obiad. Dobra, dzięki, dzięki za obiadek, ja już muszę do roboty wracać. No, pierwsza godzinka służby za mną. Zaczynam poszukiwania. Koleżka, który był wcześniej na służbie, podobno przeszukał wszystkie pola. Yy, no i go nie było, także myślę, że trzeba zacząć szukać po podwórkach. Yy, dzień dobry. Czy widziałby pan może...
Dzień, Dzień dobry panu.
Dzień dobry, czy, czy widział pan może y, tutaj jakieś czerwone B M W jeździło dzisiaj? Bo poszu-
Panie, nie, nie zawracaj mnie pan dupy, ja tu nic nie widział, żeby tu coś jeździło.
poszukujemy, to jest bardzo pilna sprawa.
Proszę pana, tu, tu mnie nic nie jeździło, tu ja co, ja w domu siedzę, to akurat, akurat ja widzę, czy to coś jeździ po tej wiosce. Stary chłop, ja sobie będę zaglądał.
Dobrze, dziękuję i przepraszam.
Dobra, no nara, człowieku. Idźmy stąd już. Już stąd.
Straszny gbur. Mam już dosyć gadania z tymi ludźmi. Przejadę się jeszcze po kilku domach, ale już z nikim nie będę gadał. Jeśli nie znajdę tego gościa, kończę służbę. Dzień dobry. Nie widział pan może tutaj yy, czerwonego B M W? Nie jeździło po wiosce?
Eee, eee, e, czarne B, B, B M W?
Czerwone.
Czy, czy, czy czerwony B, B, B. Nie, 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 nie widziałem tutaj nigdzie, żeby by jechało jakieś czerwone B M W.
Nie widział pan na pewno?
Nie, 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 nie. Tu, tu na, na, na pewno, na, na pewno nie, nie przyjeżdżało.
Ale czy na pewno nie przejeżdżało? A może tu wjeżdżało?
Yy, nie, nie, mi się zdaje, że tu nie przyjeżdżało żadne, tu cały czas pracowałem.
E, czyli mam na...
Przy, przy, przy drzewie.
O, przecież żeby... Mam nadzieję, że nie będzie problemu, jeżeli się rozejrzę po podwórku.
Yy, na, na nakaz pa, pa pan ma, ma?
Cholera, tego się nie spodziewałem. Zagiął mnie. No nie mam nakazu. Będę improwizował. Panie, jaki nakaz? To jest y, ważna sytuacja. Chcesz pan, żebym pana aresztował czy za, za ukrywanie informacji?
Yy, ale tu, tu żadnych informacji nie, nie, uk- nie ukrywam, ale pro, no, do, do, do takich, do takich rzeczy to po, po, potrzebny jest no, nakaz przeszukania.
Pro, proszę mi pozwolić się rozejrzeć. Proszę mi pozwolić się rozejrzeć, będę musiał pana aresztować na komendę. Za chwilę będę musiał pana aresztować.
Nie, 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 może pan się, się roz, rozejrzeć.
Cholera, nie sądziłem, że to się uda. No gościu się nieźle wkręcił. No dobra, idę szukać.
E, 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 przy, przy, przyjechała po, policja, policja, ale sk sk skąd oni mają mój, mój adres? Co, co ja mam teraz zrobić?
A co to kurde jest?
To nie moje, to nie moje, to nie moje.
Czyj to samochód? Cho- stój tu chłopie, stój tu! Cholera, ucieka mi! Chłopie, wyjdź z tą kamerą, muszę go gonić!
Dobra, mam cię, chłopie. Ojcowski chwyt za ucho zadziałał.
Nic na mnie nie masz. Nic na mnie nie masz.
Jedziesz ze mną na komisariat.
Nic na mnie nie masz.
Chodź ze mną.
Nic na mnie nie masz.
Dobra, jedziemy, człowieku, już po tobie. Chciałeś przejechać dzieciaka.
Nie, nie. Nie, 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 nic na mnie nie macie, nie.
Jedziemy na komendę.
Nie, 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 cholera, jestem skończony.
Złapałem potężnego przestępcę. Czuję, że dostanę awans.
Nie no. Już chyba po mnie. Oni zabierają mnie do więzienia. Tylko nie to. Nie mogę trafić na, komi- na komendę. O,
Dobra, włazisz tu. Przestępca został tymczasowo zatrzymany. Yy, właśnie doszły do nas nagrania z kamer. Mamy na niego jeszcze kilka innych yy, paragrafów. Yy, także sprawa się udała.
o nie, zatrzymali mnie. Co teraz? A jak trafię do więzienia? Ech, dobrze mnie nie przeszukali. Miałem sobie nielegalne substancje. Na szczęście zdążyłem je spuścić w kiblu.
Halo, dowódca? Mamy go. Misja zakończona.
Jak widzicie, historia dla Marka zakończyła się niezbyt przyjemnie. Wniosek z tego taki, że nie warto uciekać, tylko trzeba brać odpowiedzialność za swoje czyny. W tym odcinku to byłoby na tyle. Jeżeli chcesz więcej odcinków z tej serii, zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na kanale, aby nie ominął cię już żaden film. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego i do następnego.